Witam wszystkich bardzo serdecznie. W nawiązaniu do nadchodzących Mistrzostw Mechaników, które już niebawem, chcieliśmy zaprezentować Wam omówienie konkurencji, która Was czeka dla środowiska samochodów ciężarowych. Zobaczcie. Mamy tutaj modulator firmy WABCO. Modulator jest to urządzenie, które ma za zadanie modulować ciśnienie hamulcowe i stosowany jest w przyczepach bądź naczepach. Ten modulator jest jednocześnie zarówno elementem wykonawczym, jak i elementem sterującym. W związku z tym mamy możliwość wykonania diagnostyki takiego modulatora. W tym przypadku normalnie robilibyśmy to na naczepie fizycznie. W tym przypadku dla ułatwienia możliwości diagnostyki stworzyliśmy sobie taki prosty układ pomiarowy. Mamy zasilacz stabilizowany i tak też będziecie to mieli właśnie na Waszym zadaniu konkursowym. Łączymy się do modulatora standardowym przewodem ISO, z tym, że pomiędzy złącza wprowadzamy dodatkowy przewód, który ma za zadanie odczytywać dane przesyłane siecią transmisji danych CAN. Do tego przewodu mamy podłączony nasz tester diagnostyczny, ponieważ pamiętajcie, potrzebujemy dwóch podstawowych rzeczy, aby można było wykonywać jakąkolwiek diagnostykę. Pierwszym z nich jest interfejs diagnostyczny. W przypadku konkursowego zadania będziemy posługiwać się nawigatorem TXT MultiHub firmy TEXA. I druga bardzo ważna rzecz to oprogramowanie diagnostyczne, na przykład na jednym z takich naszych tabletów, gdzie będziemy mogli właśnie dokonać diagnostyki, czyli połączyć się do układu sterującego tego zaworu modulacyjnego WABCO. Podczas zadania konkursowego będziecie już mieli cały układ zrobiony na gotowo, łącznie z uruchomionym zasilaniem, co będziecie widzieli na samym interfejsie diagnostycznym. I zaraz pokażę Wam, jak wykorzystując oprogramowanie diagnostyczne będziemy w stanie połączyć się do takiego modulatora i przeprowadzić jego diagnostykę. Oprogramowanie diagnostyczne, którym będziemy się posługiwać, podzielone jest na środowiska. Jeżeli chcemy diagnozować, tak jak w naszym przypadku, modulator naczepy, musimy wybrać środowisko Truck. Następnie wybieramy sobie diagnostykę. Spośród dostępnych kategorii musimy wybrać przyczepy, naczepy, no bo tego w tym dotyczy jakby działanie tego modulatora. I następnie spośród dostępnych marek, a tutaj w przypadku modulatorów najczęściej spotykane są Knorr, Haldex albo WABCO, wybieramy sobie modulator firmy WABCO.
Tutaj od razu taka jedna uwaga. Ponieważ producentów modulatorów mamy głównych trzech, to każdy z nich swoje modulatory jeszcze dzieli na poszczególne generacje. Oczywiście podczas Waszego zadania konkursowego będziecie mieli jasną informację, jaki typ modulatora będzie podłączony, czyli jaki typ modulatora będziecie musieli wybrać do diagnostyki. I teraz następująca rzecz. Wybieramy spośród dostępnych systemów diagnostycznych EBS, ponieważ modulatory odpowiadają właśnie za układy hamulcowe trailer EBS, dlatego musimy z nimi się w ten sposób połączyć. Kolejna rzecz. Ten konkretny przypadek, który rozpatrujemy, to WABCO TEBS generacji E, więc wybieram go sobie, naciskam przycisk Start, potwierdzam autodiagnostykę, potwierdzam, że używam przewodu T30B. Tak jak widzieliście wcześniej na naszym układzie pomiarowym, do podłączenia z tym modulatorem używamy sobie właśnie tego przewodu ISO. Potwierdzamy. I w tym momencie następuje nam komunikacja pomiędzy oprogramowaniem diagnostycznym a testerem diagnostycznym. Informacja o włączonym zapłonie. Oczywiście my ten zapłon mamy już włączony, ponieważ mamy zasilanie do modulatora i tego nie musicie tutaj nic zmieniać. Potwierdzamy. Dzisiejsza data, potwierdzamy. Następuje odczyt danych ze sterownika modulatora. OK. Po podłączeniu się do sterownika oprogramowanie na początku wyświetla nam kody usterek, które są zarejestrowane w pamięci sterownika tego konkretnego modulatora. Ogólnie oprogramowanie diagnostyczne, którym będziecie się posługiwali, posiada jeszcze takie możliwości jak odczyt parametrów rzeczywistych, czyli odczyt parametrów, które są przesyłane z czujników do modulatora, właśnie kody usterek i tutaj w przypadku zarejestrowanych jakichś kodów usterek możemy sobie je zapisać, czyli stworzyć, wygenerować taki raport, który pozwoli nam później na przykład wrócić do takiej naprawy po jakimś czasie i sprawdzić, jakie błędy były wtedy zarejestrowane. Żeby to zrobić, na dole macie symbol dyskietki, który opisany jest jako rejestr diagnostyki. Gdy sobie na niego klikniemy, Pojawia nam się komunikat: zakończono zarejestrowanie danych, więc jesteśmy pewni, że te dane zapisaliśmy. Kolejne dostępne zakładki, które oferuje oprogramowanie, to Info ECU, gdzie mamy informacje dotyczące samego sterownika, z którym nawiązaliśmy komunikację. Możecie tu również zobaczyć, że jest opisany dokładny wariant oprogramowania i typ modulatora, z którym się podłączyliśmy. W tym przypadku mamy to modulator WABCO generacji E w wersji 5.3. Dostępne są również aktywacje, czyli wszelkiego rodzaju testy, wysterowanie poszczególnych komponentów, którymi ten sterownik zarządza, oraz regulacje, czyli wszelkiego rodzaju kalibrowanie, przyuczanie, adoptowanie oraz parametryzacja specjalna, czyli możemy modyfikować oprogramowanie sterujące takiego modulatora. Na przykład zmieniać siłę hamowania, czy modyfikować dostępne, podłączone wyposażenie dodatkowe do takiego modulatora. No do tego ogólnie służą właśnie jakby regulacje. Z tym jednak trzeba bardzo uważać, nie powinno się tutaj nic zmieniać, jeżeli nie mamy odpowiedniej wiedzy, a też nie powinniśmy zmieniać na przykład sił hamowania na inne niż które przewiduje producent, na przykład danej naczepy, bo to głównie o to chodzi. Jeżeli już mamy wykonaną naszą diagnostykę, odczytaliśmy sobie kody usterek, sprawdziliśmy parametry, to w momencie, kiedy rozłączymy się ze sterownika i wcześniej wybraliśmy ten rejestr kodów usterek, to podczas rozłączenia pojawi Wam się karta, w której możecie tą diagnostykę zarejestrować trwale, czyli wpisujemy sobie jakby klienta, czyli to, co podpinaliśmy. W tym przypadku no, mieliśmy goły modulator. Przykładowo wpiszemy sobie nazwę konkurs. Dalej zapisujemy. I teraz trwale wpisaliśmy sobie to nasze zarejestrowanie kodów usterek do pamięci oprogramowania. W każdej chwili później można do tego wrócić i to odczytać. Mam nadzieję, że film, który dla Was nagraliśmy, będzie Wam bardzo pomocny w szybkim i prawidłowym wykonaniu zadania konkursowego. Życzymy Wam powodzenia i trzymamy za Was kciuki.